Witajcie na kanale Strefa Wojska. Zapraszam do cotygodniowego przeglądu newsów. Czy samoloty Tornado polecą na Ukrainę? Włoskie media spekulują, że Włochy byłyby w stanie przekazać Ukrainie kilka egzemplarzy samolotów Panavia Tornado, ale na razie nie chcą wychodzić przed szereg, dlatego czekają na szerszą decyzję sojuszników. Jest to kolejny głos o możliwości przekazania Ukrainie myśliwców. Swego czasu taką opcję sygnalizowali Francuzi w kwestii myśliwców Mirage. Niemniej, na razie wydaje się ten krok zbyt daleko idący, z obawy oczywiście o eskalację. Czyli mówi się to samo, co w przypadku czołgów, które jak wiadomo już są przekazywane. Co do samego samolotu, to ciekawa opcja. Tornado został zaprojektowany w czasach zimnej wojny, czyli w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Jego głównym zadaniem miało być atakowanie celów leżących daleko za linią frontu. Jak to chciano osiągnąć? Przede wszystkim lotem na bardzo niskiej wysokości z bardzo dużą prędkością. Miały temu ułatwić między innymi wprowadzenie zmiennej geometrii skrzydeł. Jak widzicie, jeśli tego typu samolot byłby przekazany Ukrainie, to myślę, że zrobiliby z niego dobry użytek. Pojawiają się głosy, że są trudne i kosztowne w utrzymaniu, ale to samo mówi się o Abramsach, które, jak wiadomo, trafią na Ukrainę. Także poczekamy, jak się rozwinie sytuacja na froncie. Czy Serbia odwraca się od Rosji? Prezydent Serbii Aleksander Vučić poinformował, że jego kraj rozpoczął negocjacje z Francją w sprawie zakupu myśliwców Rafale wraz z bogatym pakietem uzbrojenia. Obecnie Serbia posiada w swoim arsenale między innymi migi dwadzieścia dziewięć, które częściowo zostały podarowane przez Białoruś i Rosję. Nie bez przyczyny. Serbia uważana jest za ścisłego sojusznika Rosji, a tymczasem zaczyna ona się skłaniać w stronę Zachodu. Co do samego zakupu, to myślę, że się dogadają. Francja w kwestii sprzedaży swoich najnowszych myśliwców przejawia sporą elastyczność. W przypadku biedniejszych krajów oraz z chęci do przyspieszenia dostaw sprzedaje się między innymi używane maszyny przez francuskie wojska. Taki przypadek widzieliśmy między innymi w kontrakcie z Grecją. Jak będzie z Serbią? Zobaczymy. Kolejne K dziewięć już w Polsce. Minister Obrony Narodowej Mariusz Błaszczak poinformował, że do Polski dotarły kolejne zamówione w Korei Południowej armatohaubice K dziewięć w liczbie dwunastu egzemplarzy. Nie są to nówki sztuki nieśmigane, ale używki z koreańskiej armii. Niemniej, patrząc na tempo zamówień, nie było specjalnie innej opcji. Natomiast spokojnie, są to haubice po remoncie z zerowym resursem i powinny być podniesione do standardu K dziewięć A jeden. Ale to nie koniec dobrych wiadomości w kwestii haubic K dziewięć. W zeszłym tygodniu żołnierze pierwszej Brygady Artylerii odbyli pierwsze strzelanie z nowo pozyskanych haubic na poligonie w Toruniu.
Przypatrywali się temu ministrowie obrony Polski oraz Korei Południowej. Według szefa polskiego M O N ćwiczenia są świetnym dowodem owocnej współpracy między krajami. Podczas strzelania były widoczne nie tylko pozyskane K dziewięć, ale także polskie kraby, czyli jednak nie wszystkie oddaliśmy, oraz langusty. Zatem nie trwóżmy się aż tak bardzo. Stopniowo odzyskujemy zdolności bojowe. Czy zamówimy tysiąc borsuków? Szef M O N zapowiedział, że w przyszłym tygodniu podpiszemy kontrakt z Hutą Stalowa Wola na produkcję tysiąca borsuków, czyli opracowanego w Polsce bojowego wozu piechoty nowej generacji. Głównym uzbrojeniem borsuka jest polska wieża bezzałogowa Z S S W trzydzieści. Dodatkowo pływa, co jak wiadomo jest od lat oczkiem w głowie naszych dowódców. No ma pływać i koniec. Borsuk ma budowę modułową, więc może tworzyć różne konfiguracje. Na przykład być bardziej opancerzony, ale wtedy pływać nie będzie. Jego załoga to trzy osoby oraz sześć żołnierzy w desancie w pełnym uzbrojeniu. Prędkość maksymalna to sześćdziesiąt pięć kilometrów na lądzie oraz osiem kilometrów w wodzie. Masa w wersji podstawowej to dwadzieścia osiem ton. W każdym razie zamówienie na tysiąc borsuków oznacza, że H S W ma robotę co najmniej na dziesięć lat, bo ma osiągnąć moc produkcyjną na poziomie stu egzemplarzy rocznie. Obecnie posiadamy ponad tysiąc dwieście B W P jeden, a zatem naturalnie pojawia się pytanie, co z resztą? Tysiąc borsuków to nie jest liczba, która w stu procentach zaspokoi nasze potrzeby. Zatem, czy w najbliższym czasie szykuje się umowa na zagranicznej produkcji B W P o cięższych parametrach? Czas pokaże. Do sprawy będę wracać. Pierwsze Abramsy S E P V trzy już za dwa lata. Sekretarz U S Army poinformowała, że nasze Abramsy M jeden A dwa S E P V trzy zostaną dostarczone do Polski już za dwa lata, a całość dostaw powinna się zakończyć do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Przypominam, że zamówiliśmy także sto szesnaście Abramsów M jeden A jeden F E P, które mają być dostarczone do końca przyszłego roku. Zatem za niecałe trzy lata powinniśmy dysponować flotą trzystu pięćdziesięciu Abramsów. Co do tempa dostarczania Abramsów, to w wersji S E P V trzy umowę podpisaliśmy w zeszłym roku. Zatem w niecałe cztery lata Amerykanie wyprodukują dla nas dwieście pięćdziesiąt zupełnie nowych czołgów. Tymczasem ostatnio Norwegia zamówiła nowe Leopardy w liczbie pięćdziesięciu czterech egzemplarzy, które otrzymają po siedmiu latach oczekiwania. To nie jest złośliwość z mojej strony, zrozumcie mnie dobrze, bo mam świadomość, że niemiecki przemysł może zwiększyć moce produkcyjne, ale do tego potrzeba po pierwsze decyzji politycznej, po drugie kontraktów, a po trzecie czasu. Także do wszystkich zwolenników czołgowej opcji niemieckiej. Czy my mamy ten czas?
Polskie Leopardy już na Ukrainie. Do Ukrainy dotarł transport pierwszych czterech polskich Leopardów w wersji dwa A cztery. O tym fakcie poinformował premier Mateusz Morawiecki podczas swojej wizyty w Kijowie w związku z pierwszą rocznicą ataku Rosji na ten kraj. Przypomnę, że na razie, na razie zadeklarowaliśmy czternaście egzemplarzy dla Ukrainy, a w skład szerszej koalicji, która przekaże Ukrainie nowoczesne czołgi, będą między innymi Niemcy, Hiszpania czy Holandia. Jak wiemy, przeskok z czołgów z rodziny T na Leopardy jest bardzo duży. Niemniej skuteczność, jak i komfort tych wozów jest znacznie większy. Mam nadzieję, że skutecznie pomogą w obronie naszego wschodniego sąsiada. Na ten temat zrobiłem osobny filmik, do którego link znajdziecie w opisie. Poza tym w najbliższym czasie mają trafić na Ukrainę także nasze T dziewięćdziesiąt jeden twardy. W oficjalnym transporcie ma być ich sześćdziesiąt. Francuski, tak zwany czołg na kołach, powinien już być na Ukrainie. Według mediów Ukraińcy zakończyli szkolenie na francuskich pojazdach A M X dziesięć R C. I pierwsze pojazdy tego typu wyruszyły już na Ukrainę. W pierwszym rzucie ma być ich czternaście, ale całość dostaw ma się zakończyć w liczbie czterdziestu egzemplarzy. A M X dziesięć R C charakteryzuje się przede wszystkim działem kalibru sto pięć milimetrów i stosunkowo lekkim opancerzeniem. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tej maszynie, to zrobiłem o niej film na kanale, do którego link znajdziecie w opisie. Czy polskie F-y dla Ukrainy? W tej sprawie wypowiedział się nasz prezydent Andrzej Duda. Stwierdził, że posiadamy tylko czterdzieści osiem egzemplarzy i w związku ze stanem naszych sił powietrznych oddanie nawet kilku egzemplarzy wydaje się w obecnej chwili trudne do wyobrażenia w związku z zadaniami, które stawiane są przed naszym wojskiem. Co więcej, F szesnaście wymaga sporo czasu na szkolenie pilotów. Powiem wam tak, podobnie mówiono o zachodnich czołgach, natomiast faktem jest, że posiadamy tylko czterdzieści osiem nowoczesnych samolotów myśliwskich. Tu niestety widać zaniedbania z naszej strony, bo po ponad dwudziestu latach w NATO kraj naszej wielkości i naszych aspiracji powinien posiadać znacznie więcej nowoczesnych bojowych samolotów niż te kilkadziesiąt egzemplarzy. I na koniec informacja z Dalekiego Wschodu. Czterech polskich pilotów rozpoczęło szkolenie na nabytych ostatnio przez Polskę myśliwców F A pięćdziesiąt Golden Eagle. Szkolenie odbywa się w Korei Południowej i ma potrwać do końca lipca. W tym roku szkoleniu ma się poddać ośmiu polskich pilotów, a liczba dostarczonych egzemplarzy w bieżącym roku ma się zamknąć w liczbie dwunastu egzemplarzy z czterdziestu ośmiu ogółu zamówionych. Warto Was poinformować, że ostatnio koreańska konstrukcja zwyciężyła w malezyjskim przetargu na samolot szkolenia zaawansowanego i bojowy. Malezja zatem dołączyła do grona użytkowników tej maszyny. Ma ich posiadać osiemnaście sztuk. Jak widać, nie tylko my uwierzyliśmy w ten samolot. I to tyle, co dzisiaj dla Was przygotowałem.
Dzięki za poświęcony czas, zapraszam do sekcji komentarzy i oczywiście pamiętajcie o subowaniu kanału. Dzięki i do następnego materiału. Hej!